Elzard oskamowany na 3000 zł. CS2 z wysokimi liczbami graczy i starymi problemami. Wzrost na skrzynkach oraz kiedy możemy spodziewać się promocji na Kopenhagę. Witam w nowym formacie newsów i podsumowań tygodnia. Zapewne nie będę ich publikował co każdy tydzień, jak uzbierają się ciekawe wydarzenia, to wtedy będziemy wrzucać. Zostaw łapkę na dobry start i lecimy.
Na SkinsMonkey możesz wymieniać i kupować skiny. Strona nie wlicza floatów oraz cen naklejek, więc można polować na okazję i zarabiać na tym. Albo po prostu kupić sobie ładnego skinka i nie płacić za naklejki na nim. Przy pierwszej wymianie z kodem RAFIKOS możesz zgarnąć do $5 za friko oraz 35% więcej do wpłaty.
Zaczynamy od smutnej wiadomości z naszego podwórka inwestorskiego. Elzard, inwestor i pasjonat dobrego otwierania, został ukradziony na 3000 zł steamowych. Był w trakcie sprzedawania swoich skinów, no i uzbierało mu się pokaźne saldo. Osoba, która się włamała, kupiła runkę do Doty za 3000 zł, wartą kilka groszy. Elzard wspomina, że złodziej usunął mu SteamGuarda. Okoliczności skamu nie są jasne, Elzard mówi, że nie klikał w żadne linki i tak dalej. Na pewno takie sytuacje powinny nas uczyć, no żebyśmy zabezpieczali nasze konta. Oczywiście 100% nigdy nie mamy, wszystkie zabezpieczenia są do złamania, natomiast takie podstawy jak weryfikacja dwuetapowa, mocne i często zmieniane hasło, czy tryb rodzinny mogą pomóc. Jeśli macie większy kapitał, to też rozdzielenie go na kilka kont będzie dobrym pomysłem. Ja po odcinku Elzarda właśnie to zrobiłem, część inwestycji poszła na drugie konto, no i wyrazy współczucia dla Elzarda i trzymaj się, bratku. CS2 w ostatnich miesiącach może poszczycić się solidnymi wzrostami graczy. Sam ostatnio pograłem trochę więcej, no i pyka się fajnie do momentu, kiedy cheater nie zniszczy ci gry i nerwów. Ta największa bolączka gierki dalej rujnuje feeling z gry. Ludzie odchodzą więc z zwykłych MM-ów na rzecz faceitów. Pozostaje nam czekać na mocny anti-cheat od Valve. Kiedyś muszą dodać, co nie? Nie? Wraz ze wzrostem liczby graczy skrzynki też zaliczyły wyskoki w górę. Na pewno też w obliczu podobnych naklejek z majorów część inwestorów postanowiła zmigrować swoje saldo do bardziej przewidywalnych inwestycji, jakimi są skrzynki. No i stąd mogły się pojawić te wzrosty. Napiszcie, czy jesteście team kapsułki czy skrzynki. Kapsuły z Kopenhagi dalej bez promocji na minus 75% kapsułek. Osobiście spodziewałbym się jej w przeciągu najbliższych 2 tygodni. Zobaczymy, czy to będzie jeszcze kwiecień, czy już na początku maja. Niech dają jak najszybciej, bo ręka mnie świerzbi, cosik bym pootwierał. Napisz, co myślisz o formacie, a jak dasz subka, to robię świecę. Nara.